Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Rumble Hockey. Moi drodzy, od ostatniego odcinka minęły dokładnie 2 tygodnie, ale musicie mi wybaczyć, musiałam również nagrywać inne gry, no ale już dzisiaj znalazłam czas na to, żeby nagrać dla Was kolejny odcinek. Więc w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie super ofertę. Na razie nie będę Wam zdradzać, jaka jest to oferta, dowiecie się później. No i stworzymy sobie klub, do którego Wy jako moi widzowie będziecie mogli dołączać. Oczywiście za chwilę ustalimy sobie, jak ten klub będzie się nazywał, od ilu pucharków będzie wstęp i tak dalej, i tak dalej. Ale na samym początku muszę Wam jeszcze przypomnieć, że jeżeli nie pobraliście jeszcze tej gry, to najlepiej będzie, jeżeli pobierzecie ją z mojego linku. Link znajdziecie w pierwszej linijce w opisie tego filmu. Dzięki temu, jeżeli tylko zalogujecie się do tej gry, to od razu dostaniecie świetny prezent w postaci monet, gemów oraz jednej postaci. Także naprawdę warto na sam start sobie pomóc. Dzięki temu, że będziecie mieli nową postać, oczywiście będziecie mieli przewagę w grze. Także zapraszam Was serdecznie do pierwszego linku w opisie. Oprócz tego jeszcze chciałam Was zaprosić do sklepu Pixie, w którym znajdziecie takie kozackie koszulki, na przykład z takim lodowym logo Pixie, ale oczywiście znajdziecie tam mnóstwo innych wzorów. Niedawno pojawiły się nowiuśkie wzory, także zapraszam wszystkich ciekawskich. No i oczywiście pamiętajcie, że jeżeli już zdecydujecie się na jakiś zakup, to koniecznie oznaczcie nas na Instagramie. My z chęcią wbijamy, zostawiamy komentarze oraz zostawiamy serduszka. No i oczywiście ostatnia rzecz to konkurs. W Brawl Stars mamy konkursy na megaboxy. Tutaj nie mamy megaboxów, ale mamy inne skrzynki, które można zakupić. Więc jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, w którym możecie wygrać 25 zł PSC, które możecie przeznaczyć sobie na przykład na grę Rumble Hockey, no to jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał, w komentarzu napisać biorę udział w konkursie i pamiętajcie, że w grze Rumble Hockey możecie mnie wspierać z kodem JJK. Także zachęcam serdecznie, a teraz ja już nie przedłużam, tylko zapraszam do oglądania. Okej, moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy już na moim koncie. Ja mam nadal tylko 520 pucharków, bo przyznam się szczerze, że nie grałam w Rumble Hockey, ale to tylko dlatego, że mam nowy telefon teraz i na moim nowym telefonie założyłam wcześniej konto, tak jak Wam już zresztą mówiłam. No i tam nie mogę się zalogować na to swoje konto. Nie wiem totalnie dlaczego, nie wiem jak mam to zrobić. Jeżeli macie na to jakiś tip, automatycznie loguję mnie po prostu do tego starego konta i nie wiem jak przełączyć się na nowe konto. Jeżeli macie jakiś tip, jeżeli wiecie jak to zrobić, to koniecznie mi napiszcie w komentarzu, bo naprawdę ułatwiłoby mi to życie. No a jeżeli nie korzystam z tego telefonu, tylko na nim nagrywam, no to jak chcę sobie pograć, no to po prostu muszę go szukać, a on jest albo rozładowany, albo leży gdzieś, gdzie nie wiem gdzie on leży, więc to po prostu tragedia. Dajcie znać, jeżeli wiecie jak to ogarnąć. No i jesteśmy już na moim koncie. W ogóle musimy stworzyć klub, więc dzisiaj sobie stworzymy klub. Otworzymy sobie na początku skrzyneczkę. Mamy 60 monet, 4 karty do Cannon Mana, 4 karty do Loyal Doga. Wow, nową kartę odblokowaliśmy, słuchajcie. Odblokowaliśmy Lovera. To jest to, o czym mówiłam wam w poprzednim odcinku. To jest serduszko, które zakochuje w nas, przeciwników, i dzięki temu przez jakieś tam 2 sekundy oni nie atakują, więc super. Odblokowaliśmy nową kartę. Dzisiaj będziemy na pewno testować.
No i jedną kartę do Striker Tigera, więc sztos. Okej. Ale moi drodzy, dzisiaj mam w ogóle bardzo ciekawy sklep. Spójrzcie na mój sklep. Oczywiście do odblokowania mam za darmo monetki. No i tutaj mam mega specjalną ofertę, w której jest Booster Chest. Uwaga, ile kosztuje Booster Chest? Okej, nawet w sklepie nie ma takiej oferty z Booster Chestem. Więc moi drodzy, Booster Chest 2000 golda oraz 100 gemów za 46,99. Oczywiście wpisujemy w sklepie kodzik Farell. Proszę bardzo. Wpisaliśmy w sklepie kod Farell. Ja niestety siebie sama nie mogę wspierać. Pamiętajcie, że możecie wspierać też mnie z kodem Dżejdżejka, a jeżeli wolicie Farella, no to możecie nawet wspierać Farella. Obojętnie jaki kodzik możecie wpisać, zanim oczywiście kupicie w sklepie. A jeżeli pamiętajcie, że jeżeli nie macie jeszcze tej gierki, koniecznie ją pobierzcie, klikając w pierwszy link w opisie. Dzięki temu, że zarejestrujecie się z mojego linku, otrzymacie taki prezencik. Cześcika, jedną kartę darmową, czyli jedną postać i 100 gemów. Także naprawdę warto zalogować się z mojego linku. Zapraszam Was serdecznie. Pierwszy link w opisie. Koniecznie to zróbcie, jeżeli jeszcze nie macie tej gierki, bo to jest coś nowego, a jeżeli Wam się znudziły inne gierki, to na pewno granie w Rumble Hockey sprawi Wam ogromną przyjemność. Ja naprawdę w tej gierce się zakochałam. No i dobra. To może najpierw zagrajmy sobie jeden meczyk, przetestujmy tą nową kartę, którą mamy, czyli tego naszego lovera. Zamieńmy go sobie na przykład za arbuza, bo ja totalnie nie używam arbuza, więc zamienimy go sobie za arbuza. Zagrajmy jedną gierkę i po tej gierce kupimy sobie ofertę, być może odblokujemy jakąś nową kartę, to wtedy zagramy sobie kolejną gierkę tą kartą, dobra? W ogóle mamy jakiś, no niestety jeszcze nie możemy grać sobie eventów, ponieważ nie mamy jeszcze odblokowanego trzeciego poziomu, ale spokojnie, niebawem tutaj się rozkręcimy. Lecimy z pierwszą gierką. Trzymajcie za mnie kciuki, naprawdę. Trzymajcie za mnie kciuki. Tutaj musi się coś wydarzyć. Dobra, puszczam pandę. Albo nie, to nie jest dobry pomysł. Puszczę sobie wilka, który jest snajperem. Jak wiadomo, wilk jest snajperem. Serduszka na razie nie puszczam. Jak będzie więcej przeciwników... <gasps> Sniper Wolf nam strzelił gola. Nie, no tak to nie może być. Musimy się skupić. W ogóle mamy tutaj dwie postacie, które zżerają naszych przeciwników. Jest to byk. O tak! Nasz Strike Tiger strzelił nam gola. Fantastycznie. Nawet nie wiedziałam, kiedy to się wydarzyło. Double goal! Ej, nasz Striker Tiger jest po prostu niemożliwy. Dobra, wyrzucam piesa oraz pandę. I teraz podanie do pandy. Podanie do pandy i gol! Nie, nie, no nie pykło. Dobra, więc wyrzucamy jeszcze snajper... No nie, jest 2-2, nie może tak być. Musimy wygrać tą gierkę. Musimy wygrać tą gierkę. Przegraliśmy?
Najgorzej na świecie, nie no i widzicie, tutaj w tej grze po prostu może wydarzyć się wszystko. To była taka mała rozgrzewka, nawet jeszcze nie przetestowaliśmy serduszka, ale spokojnie, za chwilę zagramy jeszcze jedną gierkę. Teraz otwórzmy sobie ofertę, to jest moja pierwsza oferta, którą ja będę otwierać w tej grze, więc jestem bardzo podekscytowana, wy na pewno też. Strzelajcie w komentarzach, co może z niej wypaść. Uwaga, kupujemy. Okej, zapłacono i uwaga, odbieramy naszą nagrodę. 1784 monety. Matko Bosko, co my za to kupimy? Okej, i mamy jedną kartę do Kroko. Do naszej nowej, to jest chyba najlepsza karta, jaką mamy. Nie, to jest najlepsza karta. Jedną kartę do Mr. Big Shot. 90 kart do Pandy. 16 kart do Loyal Doga. 37 do Striker Tigera. 42 do Lovera. 50 do Mr. Fire. 3 do Sniper Wolfa i to wszystko? Nie mamy żadnej nowej karty? Nie, no tak być nie... Czy my odblokowaliśmy... Dobra, ja jestem leszczem ostatnim. Ja nie skapnęłam się, że my dopiero teraz odblokowaliśmy tego Mr. Big Shota. Wiecie dlaczego? Ponieważ ja już miałam tego Mr. Big Shota na tym ostatnim moim koncie i teraz dopiero odblokowałam go na tym i ja myślałam, że już go mam i że teraz dostałam tylko do niego kartę, więc mamy nową postać, moi drodzy. Mamy nową postać, fantastycznie. Będziemy ją zaraz oczywiście testować. Czy ja mam tutaj kolejny booster chest? O nie! I dobra, widzowie. Mam dla Was propozycję. Teraz nie otworzę tej drugiej oferty, ale jeżeli chcecie, żebym otworzyła w kolejnym odcinku, to zostawcie łapeczkę w górę, 10 tysięcy łapek i nagrywam kolejny odcinek i otwieram drugą ofertę i zobaczymy, być może z tej oferty wypadnie jedna z kart, której mi brakuje, a jest ich dosyć sporo, jak widzieliście. Najbardziej będę polowała na jednorożca, a jednorożca można odblokować dopiero na tej arenie, co Wam mówiłam na ostatnim odcinku. Teraz przyszedł czas na poulepszanie postaci, także uwaga, na pewno ulepszymy sobie pandę, ponieważ pandą na pewno będę grała, bo ona jest, no jest taką, no jest niby lazy pandą, ale jednak strzela te gole, więc przyda nam się ta panda w naszej drużynie. Jestem ciekawa, na który poziom mogę ją ulepszyć. Jeszcze możemy ją ulepszyć. No dosyć sporo tych kart dostaliśmy. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. 7. level już. I myślę, że na tym pozostaniemy. Czy jeszcze? Tak, na siódmym poziomie mamy Lazy Pandę. Mr. Fire na razie sobie odpuścimy. Na pewno naszego Striker Tigera ulepszymy. I tutaj może też pójdzie na 7. poziom, chociaż wątpię, bo do niego mamy mniej kart. W ogóle dajcie znać, czy macie jakieś inne postacie fajniejsze, odblokowane, na których macie poziomach, bo jestem mega ciekawa. Czy gracie, czy Wam się ta gierka spodobała? Za 800 teraz ulepszamy na 6. poziom Striker Tigera. O, wow!
Okej, no i na szóstym poziomie niestety zostaje, więc lecimy teraz z Loyal Dogiem. Loyal Dog to też bardzo fajna karta. Myślę, że teraz będziemy trochę mocniejsi. Teraz nam troszeczkę lepiej pójdzie, bo tutaj już sobie poulepszamy te postacie. Tym bardziej, że ja jeszcze żadnych skrzynek praktycznie nie otwierałam tutaj w tej gierce, bo cały czas zapominam ich otwierać i zamiast odblokowywać kolejne, to no, a zresztą, wy wiecie, że Dżejdżejka jest zakręcona jak słoik majonezu. No dobra, więc Kroko teraz. Kroko na drugi poziom. Nie wiem w ogóle, czy nie wywalić tego byczka, bo skoro mam krokodyla, który no zabija przeciwników, to po co mi byczek? Ale jak na razie nie mam żadnej karty, chociaż mam tą nową, dobra. To zamiast byczka damy teraz Mr. Big Shota, ok? Ulepszymy sobie jeszcze serduszko naszego lovera, zakochańca. Ok, ulepszyliśmy. Jeszcze raz możemy ulepszyć. Nie, no my teraz to będziemy koksy na tej mapie, naprawdę. Jeszcze raz możemy ulepszyć lovera. Przecież my dopiero tą kartę odblokowaliśmy, co jest? Dobra, nice. Jeszcze raz? Okej. Dobra, ja już nie wiem, o co tu chodzi. Czy my zaraz wymaksujemy tego lovera? Bo ja w ogóle nie wiem, jaki jest tutaj najwyższy poziom. Dobra, już więcej nie możemy, więc no sztos. Wilka też, Boże, wilka, naszego, no wilka, to jest Sniper Wolf. Też możemy ulepszyć. Ja uwielbiam, nie? Uwielbiam Sniper Wolfa, on wali takie epickie gole w tej grze. No i dobra, zamieniamy sobie naszego Mr. Big Shota na byczka. Wydaliśmy wszystkie monety, widzicie to? Wydaliśmy wszystkie monety, mamy 0 monet. No nie, no musimy... I jeszcze odblokowaliśmy event! Fantastycznie, w końcu! No i teraz nie wiem, czy mam grać event? O co tu chodzi? Aha, awansowałam na czwarty poziom. Boże, ile się dzieje dzisiaj w tym odcinku. Awesome! Fantastycznie, no super, bardzo mi się to podoba. Wiecie co, event zagramy sobie w kolejnym odcinku. Teraz zagramy giereczki, bo chcę przetestować te dwie nowe karty, które odblokowałam. Lecimy. Okej, gramy z Judsonem, który ma 505 pucharków. Dobra, ja od razu Sniper Wolfa wywalam. I on teraz wali gola. Dawaj! Kurczę, zabrał mu tygrys piłeczkę. Najgorzej. Dobra, wypuszczam pandę. Podanie, podanie. No czemu oni mu zabierają? Oni są w dwójkę. Oni są w dwójkę i zabierają mu piłkę. Co tam się dzieje w ogóle, lul? Dobra, nieważne. Postawmy sobie naszego... Aha, Mr. Big Shot to jest taki strzał po prostu na wszystkich. Jak będą tu blisko... Czy moja panda właśnie strzeliła gola? Czy wy to widzicie? Dobra, mój krokodyl teraz rozwali bramkarza. I teraz podanie. Nice! 2-0, 2-0, moi drodzy. Dobra, serduszko wysyłam. Wysyłam serduszko. Tutaj Mr. Big Shot przywala. Wypuszczam Lady Pandę. Dawaj, Lady Panda. Jedziesz z nimi. Nie no, Lady Panda. Ale widzieliście? Coś jak Sniper Wolf strzeliła. Bardzo ładnie, ale co tu się dzieje? Dlaczego to jest taka zadyma? Ja już wypuszczam krokodyla, żeby zrobił porządek. Okej, i lecicie, i lecicie. Dawaj, panda. Prawie strzeliłaś, prawie.
Ale że panda taka wariatka. Dobra, ja... Dawaj, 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 dawaj! Jest! Wygraliśmy tą gierkę. Fantastycznie. Mówiłam, że teraz mamy mocny skład. Plus 19 pucharków. Okej. Okej, już mamy 538. Do kolejnej areny brakuje nam około 160 pucharków, ponieważ kolejna arena jest za 700 puszek, więc no troszeczkę jeszcze musimy pograć, ale myślę, że na chillku uda nam się wbić tą arenkę. Może nie w dzisiejszym odcinku, <laughs> może poza odcinkiem to wbiję i pokażę Wam w następnym odcinku tą nową arenę. Teraz lecimy z kolejną gierką, no i mam nadzieję, że znowu będzie winek. Okej, wypuszczam pandę. Kurde, ale ta panda tak sama tam stoi. Dobra, to wypuszczam Sniper Wolfa. Dawaj, dawaj, strzelasz! Kurde, w poprzeczkę poszło. Najgorzej. Ale że piesu za... Dlaczego to piłka nie wleciała? Czy wy to widzieliście? Dobra, Mr. Big Shot. I zabijamy piesa. Nice! Elegancko, podoba mi się. Dobra, serduszko. Serduszko, żeby ten krokodyl nie przyszedł i mi nie zabił bramkarza mojego. No i widzicie, jak pięknie działa to serduszko. Dobra, wyrzucamy tutaj Lazy Pandę i wyrzucamy tygrysa. I teraz podanie, podanie do pandy. Yeah! Jak ja to pięknie rozegrałam! Czy wy to widzieliście? Dobra, muszę wypuścić niestety mojego krokodyla, żeby zrobił tutaj porządek, bo robi się niebezpiecznie. Czemu ta piłka nie wleciała? Ja się pytam. Okej, okej. Dajesz piesu, strzelaj. Czemu nie strzelasz? Nie, no dobra, nie wiem, o co chodzi. Dobra, Mr. Big Shot. Wypuszczam pandę. Wypuszczam Sniper Wolfa. Wypuszczam serduszko. Wypuszczam serduszko. Piesu. Zakochali się, no ale no kurde, o co chodzi? Dlaczego oni się zakochali, a obronili? Jakie tu się... No i pięknie, no i 2-0, moi drodzy. Czekamy teraz na ostatniego gola, ale idzie do nas byczek. Nie, mój krokodyl pokonał tego byczka, także sztos. Wypuszczam pandę. Dawaj, panda. Okej. Sniper Wolf. I strzelasz gola. No nie, wypuścili serduszko i zakochali mojego wilka. Dawaj, pandzia. Pandzia się coś opieprza w tej gierce. Dobra, Energy Boost. Energy Boost. Jest, moi drodzy, Epic Victory! Wygraliśmy 3-0, moi drodzy. 3-0 plus 19 pucharków. No i to mi się podoba. To dzięki tym dwóm postaciom, które dzisiaj odblokowałam na 100%. Moi drodzy, no to skoro już dzisiaj zagraliśmy, to teraz czas stworzyć klub, żebyście mogli dołączać do mojego klubu, żebyśmy mogli rozwijać ten klub. Ok, a więc daliśmy nazwę klubu Team Dżejdżejka, biało-czerwona flaga, oczywiście biało-czerwony herb. Opis: klub stworzony przez Dżejdżejkę, wspieraj z kodem Dżejdżejka.
Klub otwarty, no i od na razie 1000 pucharków. Co tydzień będziemy zwiększać te pucharki, co tydzień będą mogły dołączyć nowe osoby, bo będę czyściła klan, czyściła nieaktywne osoby. Także no cóż, tworzymy klub, no i zapraszam Was wszystkich serdecznie. Musimy zamiast golda niestety wydać 60 gemów, ale okej, wydajemy te 60 gemów. No i teraz możemy stworzyć. No i fantastycznie. Mój klub już jest aktywny, także zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że dołączycie, mam nadzieję, że wspólnie będziemy ten klub rozwijali i że będziemy się czuli w tym klubie wszyscy super. Także pamiętajcie, że jak dołączacie do klubu Dżejdżejki, to trzeba być kulturalnym, dobrze się zachowywać, no i być aktywnym przede wszystkim. I przede wszystkim wspierać z kodem Dżejdżejka. <laughs> Także mam nadzieję, że wszystkie te warunki spełniacie. No i zapraszam. Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać, która z kart, które dzisiaj odblokowaliśmy, bardziej Wam się spodobała. No i dajcie znać, czy udało Wam się dołączyć do mojego klanu. Pamiętajcie, że będziemy oczywiście robić czystki klanu co odcinek, także każdy będzie miał szansę dołączyć. Pamiętajcie również, żeby wbijać do sklepu Pixie, na Instagrama, na TikToka, na grupy na Facebooku. Wszystkie linki macie w opisie. A teraz ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!